Ale jaja. Tyler to w ogóle ma dziwną głowę.
Godzinki, ucz się na błędach koleżanki z branży.
Bo on jeszcze boki ma takie dziwne.
Deformacja czaszki to nie przelewki. Żółta.
<laughs> Tyler to w ogóle ma dziwną głowę. Yy, gdzie to jest? A tu pierwszy raz Greek pokazał twarz.
Wait. No!
O, ja wtedy oglądałem Twitcha i to była najlepsza era, ja tak uważam. To nie jakieś polskie streamy i tak dalej, to takie zagraniczne, ale to nic nie przybije. Serio, nic. Nic, nic, nic. Te stare live'y Tylera i Greeka, nic moim zdaniem. To jest nie do opisania.
No! No!
This is the kid who's been. This is the kid. This right here. Oops, wrong picture. Okay, and what about it, dude? Who cares?
Show it. Show it on stream.
Okay, what about it?
All right, chat. Now, now chat. Now chat. Really, let's have a look, right? We're not all fucking perfect, are we?
Tak aż.
Are we?
I am.
The boys aren't perfect.
Look at my fucking traps in that picture. Are you insane?
No, you're not.
Ile będzie?
I go on your eye. Half of your fucking nose is in the picture. Half your.
They're real eyebrows. I did not draw them on.
Oh, here we go!
Ile?
Ah!
pięćdziesiąt dziewięć!
fifty-nine, yeah, fifty-nine. Hurry.
pięćdziesiąt dziewięć.
Before chat sees, you are fucking hideous.
Are you kidding? What?
You are hideous. Good face shape, that's a goddamn lie.
Are you kidding me?
They straight lied about that. Small forehead, true, true.
Becoming a thing.
A Tyler to...
I don't know if I want to do mine, actually.
Well, fifty-nine, fifty-nine's good. That's nearly sixty percent.
I don't want to do mine, actually.
Yeah, do, <laughs> do yours! Do yours now! Do yours!
My
You are
<laughs> Nie może całej głowy, kurwa, zaznaczyć tego, rogi zostają.
keeping your fucking head chunked in.
listen, idiot. I'm, I'm, I'm lining it by my eyes.
His head chunks don't even fit in the fucking... Fuck
<laughs> Ty mamona zaraz damy, a potem siebie. Czy ma ktoś to zdjęcie z tym dzióbkiem, <laughs> kurwa, błagam, myślicie, myślicie, zaraz robimy test, kurwa.
Fuck off, dude. Honestly, fuck off. Chat, chat. Type in LolTyler one on Google, go onto Google Images, grab that image for yourself and do the test for yourself and tweet it at me.
O, kurwa.
Who else agrees?
I got a seventy-three percent.
siedemdziesiąt trzy.
Chat's gonna spam cheater now.
Are you kidding me?
Chat's, I got seventy-three. Chat's gonna spam cheater.
Are you kidding me?
I literally did it perfectly. I literally did it perfect. I literally did it perfectly.
You're worse than me! What?
That was not. I did not cheat.
How
Yy, dobra, czy ma ktoś to zdjęcie z dzióbkiem? Gdzie to jest? <laughs> Ja pierdolę, jak to będzie wyglądało. Spróbuję. <laughs> Nie no, kurwa. Spróbujemy to zrobić. Czekajcie, <laughs> nie, nie, nie mogę. Nie mogę. <clears throat> No zobaczymy, jaki będzie wynik. Kurwa, co jest? Nie, nie mogę to jakoś tam jego... Tą szczękę ma jakąś za dużą, no nie mogę go zmieścić. Uwaga, ile będzie?
siedemdziesiąt jeden, co? Good looking, o kurwa, Boże, jak ja będę miał jej, to się załamię chyba. Good face shape, forehead too small, jakiś intraocular distance, small mouth, za małe, <laughs> za mała buzia na nos. Ja pierdolę. Dziadek więcej od ciebie miał? Ja pierdolę. Czekajcie, bo to kur... coś, coś mnie te włosy prowokują. Moment. <laughs> Widz napisał złomka. Kurwa dać. <laughs> Zara, zara. Zaraz. Pie- pierw siebie. Dobra, musicie screena zrobić. Zróbcie screena. Zróbcie screena i... I wyślijcie mi zara. Uwaga, szykujcie. Print screena. Uwaga, szykujcie. Teraz mi wyślijcie, wyślijcie mi. Wyślijcie mi teraz. <clears throat> Bo muszę teraz to dać do testu. Patrzę. <laughs> To jak z jakiegoś mema, kurwa, wygląda. <laughs> O mój Boże. Ja wyglądam, jakbym był zmęczony życiem. No tak, taki właśnie jest wygląd. A chcielibyście kiedyś taką kamerę non-stop na live'ie? Czy byście się bali? Nie? Dobra. <clears throat> Wyglądam po, dwu, po dwóch rozwodach. Yy, dobra. Kurwa, ja sam się boję. Na chwilę się tutaj zakryję. Dobra. <laughs> Teraz mi wyślijcie, wyślijcie mi. Ja się patrzyłem jak ten kurwa TikTok z tym George'em, co on taki wpatrzony jest. Dobra, uwaga. <clears throat> Ile mamon miał procent? Pamiętacie czy nie? Ile on miał? <laughs> Ile miał procent? siedemdziesiąt trzy? siedemdziesiąt jeden. Dobra, teraz daję moje, uwaga. Kurwa, błagam. Żeby był lepszy wynik, bo ja się załamię. Błagam, żeby było więcej. Bo się załamię. Dobra. Boom! Shakalaka! <laughs> Yes! White face, normal forehead size, good interocular distance, good nose for face, normal mouth size, small chin. Small chin? Kurwa, mi się wydaje, że mam tego. Tu szczękę tylko. Trzeba zrzucić dziesięć kilo. Good face symmetry. Dobra, okej. Dobra. Kogo jeszcze? Kogo jeszcze? Kogo teraz, kurwa? Yy, złomka. <laughs> Czekaj. Full zdjęcie złomka, Boże. Nie wiem, gdzie takie coś znaleźć. Ja pierdzielę. Czy to to jest? Nie. <laughs> Tego nie dajemy na test. <laughs> <laughs> Nie, jakieś inne Dawida, bo, bo ten ząbek ktoś w ogóle się od dołu zaczyna od zębów. No nie ma jak tego dać. Żeby było takie fair to zdjęcie, że on tak normalnie w miarę patrzy. Dobra. Dobra, zobaczymy, ile Dawid będzie miał. Co on ma z twarzą, kurwa? No nie mogę go coś zaznaczyć go. Jakiś krzywy jest Dawid, w ogóle cały. Ja pierdzielę, no ja muszę tak zaznaczyć. On te oczy ma nierówno, ja nie wiem, co jest grane. Co on ma z tymi oczami? On w ogóle nos, patrz, patrzcie na nos. Czemu on z, jed z jednej strony tak bardziej ten? Jak oczy są równo, kurwa. Tak samo te... Dobra, ja muszę tak oznaczyć, nie mogę inaczej. <laughs> Ty, on brwi nie ma, kurwa. Dobra, go dalej, zobaczymy ile procent. Chin. <laughs> Ale który chin? <laughs> Mam trzy do wyboru. Tak, powiedzmy, że ten o, ten prawdziwy. Uwaga. Kurwa, on ma więcej niż mamą. Ja dobrze widzę. Nie, nie wierzę. Mamon miał siedemdziesiąt jeden, <laughs> a Dawid ma siedemdziesiąt sześć. Nie, no kurwa. Bad face symmetry, long nose, normal chin, good nose for face. No dobra. O mój Boże. <laughs> O, dobra. Zrobimy jeszcze, jeszcze jeden test, jeszcze jeden test. Jeszcze jeden. <laughs> Zobaczymy, kurwa, ile będzie. <laughs> No dobra, yy, tu są oczy. Trochę tutaj dół w ogóle nie jest ten. Nie ma dołu. No ale dobra, niech będzie tak o. Dobra, końcówka ust tu. I uwaga. O, słabo. Face to white, white nose, short nose. Cienko. No dobra.